Michael Reiziger, z trójką Stam, z czwórką Frank de Boer, z numerem 5 Giovanni van Bronckhorst, z numerem 6 Aaron Winter, z siódemką Philip Cocu, z ósemką Clarence Seedorf, z dziewiątką Patrick Kluivert, z dziesiątką Dennis Bergkamp i z numerem 11 Zenden. A więc nie ma w podstawowej jedenastce przede wszystkim Overmarsa, który wczoraj doznał drobnego urazu. Nie ma również Neumanna, który jest graczem podstawowym, ale czy trudno tutaj mówić o tym, kto jest podstawowy, a kto nie, bowiem w tej plejadzie gwiazd Frank Rijkaard ma wśród kogo wybierać. Tej dwójki nie ma nawet wśród graczy rezerwowych, jest natomiast wśród nich Edgar Davids, który cierpi na drobny uraz. Dziennikarze, którzy byli na zgrupowaniu holenderskiej reprezentacji, oglądali transmisję z meczu Niemcy-Czechy. No i teraz dobra okazja, niewykorzystana przez Marcina Żewłakowa. Zawsze bratnie we wszystkim bliźniak, który pierwszy przyszedł na świat, wyprzedza, mówił Marcin, ale może wyprzedzę go, jeśli chodzi o strzelenie bramki w narodowej reprezentacji. Przypomnę, porażka, zresztą w fatalnym dla nas terminie, w zupełnie innym składzie z Hiszpanami, później minimalna przegrana z mistrzami świata, a tymczasem może będzie teraz okazja dla polskiej reprezentacji na bramkę. I była okazja, którą miał, ale nie wykorzystał Marcin Żewłakow. Świetnie Van der Sar, kapitan Frank de Boer i prostopadłe zagranie do Bergkampa. Zwolnił, poczekał i zdecydował się na kapitalny strzał, ale też świetnie interweniuje Jerzy Dudek. Cały Bergkamp na moment potrafi uśpić i obrońców, i bramkarza, by oddać cudowny strzał. Jest najskuteczniejszym graczem do swojego wielkiego przyjaciela Tomka Iwana. Ponownie Tomek do Piotra Świerczewskiego, do Iwana. Ten lubi takie wędrówki na pole karne. Ładne przerzucenie. I teraz była okazja po raz kolejny dla polskiej reprezentacji. Za tę akcję Polacy zbierają zasłużone brawa. No, szuka tutaj, zbiera się dokumentację do tych bojów, które czekają Polaków w eliminacjach Mistrzostw Świata już na jesieni. Stam. Ładne zagranie. Cocu i brawo Jerzy Dudek.
Proszę zwrócić uwagę, bez namysłu, z pierwszej piłki, prostopadłe zagranie Stama, wejście Cocu, Kluivert. O, ładnie, teraz pomyślane, ale nie znalazł zrozumienia znowu z Zendenem. I Świerczewski. Szybko rozpoczęli Polacy. Na wolne pole do Kryszałowicza. Marcin Żewłakow w środku, Kryszałowicz, indywidualna akcja, ładny strzał, ach, brawo dla Kryszałowicza. Świetna interwencja Van der Sara. Po raz drugi Polacy, proszę popatrzeć teraz na Pawła Kryszałowicza, ten upał, gra w tym upale, no, daje o sobie znać. Dość swobodnie teraz pozwalamy rozgrywać piłkę Holendrom. Zenden, Bronkhorst, groźnie. No i teraz Seedorf na nasze szczęście nie trafił czysto. Też jeden z tych wielkich z tej cudownej ekipy Ajaxu, fabryki diamentów, jak określano Ajax. Teraz będzie groźnie, ale ponad poprzeczką bramki Jerzego Dudka. Podziękował Hasselbainkowi, który za ponad 20 milionów powędrował do Ligi Angielskiej z Atletico Madryt. Specjalnej wrzawy tutaj nie ma w dopingu. Myślę, że głos selekcjonera dociera. Zobaczmy, jak Holendrzy rozegrają ten stały fragment. Frank de Boer i niestety tracimy bramkę. Kapitalny strzał Franka de Boera, który zaskakuje Jerzego Dudka. Rzeczywiście przymierzył znakomicie, a to Edgar Davids ponad murem, w którym była tutaj dziura. Miał to Jerzy Dudek na dłoni, ale nie zdołał wypiąstkować piłki. Głównie współpraca ze sztabem medycznym, badania, kto jest w jakiej formie, czy jest i jak przemęczony, zindywidualizowanie zajęć treningowych. To była podstawa. Teraz błąd naszej obrony, nie ma spalonego. Rusza Bergkamp, będzie okazja na 2-0 dla Holendrów. Bergkamp, ostry kąt, poczekał. Jest tutaj Zenden i brawo Jerzy Dudek. Ładnie to przechwycił Jurek. Ależ przyspieszyli znakomicie Holendrzy. Jesteśmy na różnym etapie w przygotowaniach, mówił przed tym meczem Jerzy Engel. Oni świadomi celu i tego, co ich czeka. Nasi, którym musiałem z konieczności przedłużyć sezon. Jest i Rijkaard, jest i Cocu, Frank de Boer. Frank de Boer, ale teraz już nie dał się zaskoczyć Jerzy Dudek.
Świerczewski. Teraz będzie okazja. Rząsa i Van der Sar, jeszcze jest Kryszałowicz i gol! No wreszcie polska reprezentacja strzela bramkę, proszę Państwa. Odpowiedź Polaków znakomita. Powiedziałem, minęło 11 godzin, ale niewiele ponad 11 godzin minut, kiedy Polacy wreszcie, wreszcie przełamali się, bo to już było denerwujące, to było niepokojące. No i wreszcie Kryszałowicz po ładnej akcji polskiej drużyny strzela gola, na którego tak długo przyszło Polakom czekać. No to Frank Rijkaard, 37-letni trener, młodszy od Lothara Matthäusa, dwóch zresztą trenerów będzie młodszych od niemieckiego internacjonała grającego w finałach Mistrzostw Europy, a tymczasem Polacy. Wałdoch wyłożył tutaj piłkę. Michał Żewłakow płasko po ziemi zmylił, bo piłka odbiła się od któregoś z obrońców holenderskich, Van der Sara, ale wyszła poza bramkę i poza boisko. Oto powtórka tej akcji. Trudna grupa. Rinus Michels pytany przed tym turniejem o szansę Holendrów, wymienia ich w gronie faworytów, choć nie twierdzi, że są tym stuprocentowym. I nie chce obciążać graczy. Teraz będzie groźnie. Zenden, pole karne. Zenden i poprzeczka ratuje polską reprezentację. Choć nie wiem, czy Jerzy Dudek, to będzie widać w powtórce, jeszcze nie musnął piłki. Reprezentacje mają sprawdziać formę budowanych przez siebie zespołu. Van Vossen, też jeden ze starszych graczy. Ładne zagranie do Kluiverta i będzie druga bramka. Tak, no to było to, co potrafią Holendrzy. I po 55 minutach 2-1 dla Holendrów. Van Vossen, Kluivert, piękna indywidualna akcja. Ślicznie weszli w środek naszej obrony. Popatrzmy, Van Vossen niepilnowany tutaj. Minął łatwo Kłosa. Popatrzył, poczekał, zagrał w tempo, niepilnowany Kluivert. No i nie miał najmniejszych szans Jerzy Dudek. Kluivert, De Boer, na małej przestrzeni, ale znakomicie. Kłos, Iwan, Świerczewski. Dobrze, do Kryszałowicza, ale tutaj Paweł Kryszałowicz musi popracować nad tym przyjęciem takich podań. Tymczasem Holendrzy nie rezygnują. Ronald de Boer, szansa na 3-1 i 3-1 Patrick Kluivert.
Po raz drugi w tym meczu Patrick Kluivert pokazuje, co potrafi. Kto wie, czy nie będzie walczył o koronę króla strzelców. Iwan i Gilewicz. Iwan w środku Kryszałowicz. Jest również Zdebel. Iwan, ładnie pomyślane, ale Van der Sar nie dał się zaskoczyć. Rząsa. Stam, ładne zagranie do Gilewicza. Gilewicz na pole karne, Kryszałowicz nie dochodzi, jest Świerczewski już zaatakowany przez Seedorfa. Niby delikatnie, ale teraz szansa i niewiele brakowało, by była bramka dla polskiej reprezentacji. Ładna akcja Polaków, nieco bezradnie rozkłada ręce Świerczewski, że był tutaj faulowany. Popatrzmy, to wejście rzeczywiście było na pograniczu faulu. Przejął to przytomnie Kryszałowicz. Ładnie też strzelił. Żewłakow i znakomicie Van der Sar. Ładny strzał Michała Żewłakowa.